Są, wiesz, teraz jest, no potem okazało się, że to w Narodowym Archiwum Cyfrowym są te zdjęcia. Dokładnie w archiwum Cafowskim. I że ten pan Edward, on miał te zdjęcia, kiedyś sobie, wiesz, zamawiał tam i no i kiedyś te odbitki były tanie tam u nich, bo to tam jakieś grosze, a on tam kilka za 3 złote miał, czy coś, bo miał jakieś kody tam po a on im tam te zdjęcia jakoś opisywał, a one mu w zamian za to robiły odbitki po 3 złote, nie? A później to już kosztowało, a tak oficjalnie to kosztowało chyba 16, powiedzmy, na dzisiejsze. No a teraz to taka odbitka to jeszcze ze 2 czy 3 lata temu jak zamawiałem, to 35 zł taka w dobrej rozdzielczości za jedno zdjęcie. Bez praw autorskich, nie masz prawa tego nigdzie opublikować, ale 35 zł biorą.
No.
O, tu jaka tablica, słuchaj.
Ale tak, 407 myślę, że łatwo się podepnie pod tego, bo niby to jest to, to
Zobaczymy.
A kablowanie chyba też jest podobne.
Co?
Bo kablowanie 407 to też tak podobne jak 400.
No nie wiem, trudno mi jest powiedzieć, bo ja tym 407 nie jeździłem. Powiem szczerze, że ja tym głównie jeżdżę. 795 jeżdżę, a 407 mi się nie trafi. A oni wszystkie te trzynastki to tak zrobili, wiesz, że no nie za bardzo to elektrycznie pasuje. O, 36, 49. Też po wypadku był. On był w Bydgoszczy naprawiany. 36, 49.
Ja to właśnie ten. Bo tak właśnie pesy tam na odstawkę.
To co?
Na odstawkę tego, na pesy.
Ja głośniej, bo ja wiesz, mnie tu wieje i ja nie słyszę.
Mam taki model, nie, do tej pesy, nie, to czemu tam na Bydgoszczy, na odstawkę. Bez numerów jest to same kolorowanie.
Jest jakiś wagon w Bydgoszczy?
To jest, tam bufet. To też miejsca.
Teraz jest tak, że ja podejrzewam, że 38, 26 może bo ten mały szczeniak, bo 38, 26 też miał wypadek, czy wypadek, to nie miał wypadku, on miał właściwie awarię.
Chyba tak. To był właśnie duży. Bo ja no. No tak, na odstawkę.
No nie ma, nie wiem. Jest.
Ale w sumie dobrze, że poszło ta kasa na to odstawkę. Raz zwiedzić.
Nie, ten 36, 49, co tutaj jechał, to on miał zderzenie na terenie zajezdni na Woli, nie? Tam się z jakąś 105 zderzył. I wykoleił się chyba, czy się zderzył. Tam rozpruty bok był, nie? Tam to poszycie się rozerwało. No nie wiem, czy oni tam cały człon dorabiali, czy w każdym razie no, on jest taki w tej chwili odbicowany dosyć.
Tak w tym roku wrócił, bo tak mi się kojarzyło, że on jeszcze tam na tej stronie Zakręceni tramwajami był w ogóle ten właśnie wagon.
Na Facebooku?
Nie, tam jakiś kolega mówi, że tam mam na tej stronie Zakręceni tramwajami, wiesz co, gdzieś było zdjęcie fabryki w Bydgoszczy i było widać tego 3649 właśnie, że on stoi.
Ja ostatnio widziałem właśnie, nie wiem, czy to w Łodzi, to wczoraj tutaj, że w Łodzi ten autobus się spalił.
Zdarza. Tutaj w Warszawie też się przecież tramwaje paliły, chociaż 105 to nie, ale 105 to tam przyjarała się trochę, tam 12, 12, czekaj, 1252. 1252 jakiś balony. To była, ten chyba teraz pojedzie, bo to 24 jest jeszcze, tak? Czy mi się zdaje.
Nie.
Tak, no, stanie światło i dopiero pojedzie, no. Jeszcze. Jakby jego nie było, to byśmy zostali, ale że on jedzie, no to...
Też tam się.
Także no to trzynastki się paliły. Na początku to oni kasowali te trzynastki po pożarach. Bo to tak było wtedy, że ostatnio wychodziły nowe, to już te stare były niepotrzebne. Jakby nie, no stare, no spalone, tak. A później od któregoś roku to już był taki prikaz, że jak się nawet trzynastka przypaliła, to remontowali. No, było trochę tych wagonów po pożarach wyremontowanych. 307 był, 234 był po pożarze, 808 był, 203, no sporo było po pożarze. A już pod koniec żywota, no to już jak się tam któryś spalił, no to już kasowali. 452 to dzieciarnia podpaliła przecież. Jakiś rozpuszczalnik to wstrzykiwali do siedzeń.
No, kasacja poszła?
Co?
Kasacja?
Tak, ja mam zdjęcie gdzieś tego 452, czy czyjeś on stoi. Jak on na sześć stoi, bo to był 480, 452 taki skład. No jest schajcowany, jeszcze on był wtedy w reklamie polskiej książki telefonicznej. Tam jakiś rozpuszczalnik, zresztą to te opary się zaczęły unosić, jakieś szmaty rzucili zapalone i to się wszystko. Na Nożyckiego się spalił. Nawet sieć trakcyjna się przepaliła. Słowo.
Strasznie, to na początku to, bo tak w trzynastkach i wyglądały te alarmy. To ja miałem taki, nie wiem, on miał ja teraz, tak, był taki był ten.
Jest też właśnie często się zamykało.
To się zapychało jakimś patyczkiem, czymś, żeby trochę ciszej było.
Jest taki
Teraz oni to gdzieś zamontowali, nie wiem, musiałbym gdzieś poszukać.
O, co tu jest?
Gdzieś to jest. Nie, to gdzieś w środku jest w ogóle, wiesz, i musiałbyś rozebrać to wszystko, żeby to zobaczyć. Nie będę tego demontował, no bo to szkoda trochę. Jak jest tak skręcone ładnie, to nie ma sensu.
Stóweczka.
No to już tak, ale to tam jest. Już coś może grzebali.
Tutaj to tak jakby
No to jest ślad po odbloku przekaźnika na zewnątrz. Ale to też było, wiesz.
Właśnie wiem. Teraz coś tam jest. A tutaj już nie ma. I tak to jest.
Ja już nie pamiętam, jak to tam było, ale wiem, że te obloki to oni likwidowali później.
No jak się nagrywa, to
Ale to później to wiesz, to one się teoretycznie sam się powinien odblokować. Jak tam temperatura, bo to wiesz, wypluło łuk. No już uważali, że wiesz, że to jak się nie odblokował, to już nie no, wiesz, on to się nie łączył, nie?
Nie, tam skręca.
Bo to było niby, żeby to szybciej zrobić. Ale to był jakiś taki pomysł z lat chyba tych 70.
Jeszcze chwilę tego.
No ja widzę tutaj, wiesz, wysiadają sobie, no na to światło nie pojedziemy.
No już.
Teraz jak przyjedziemy, to 45 minut postoju, to sobie obiadek tutaj grzeje sobie
Jeszcze to się z tym wagonem to jest komorka.
Co?
To było lusterka wewnętrznego.
No nie ma tego lusterka właśnie. Nie powinno tak być, ale
Już kolejny wagon. 7, 9, 5, 407.
może się z czasem, wiesz, bo tu nie ma odważnego, nie? Albo to trzeba wystąpić, albo to, albo tamto. I to jest właśnie takie, no, nie wiem, trzeba zrobić wykaz zarobi, no nie ma lusterka, jest to trudne. W ogóle ja uważam, że te wagony powinno się w miarę możliwości i to, co można, bo to, co nie można, to nie można. Ale to, co można w nich zrobić tak, jak było w oryginale, czy tam w tej epoce, to powinno się tak zrobić. Tylko trzeba by było, wiesz, no po prostu to...
Która tam jest przemieniona? Tak.
Tak, dobrze jest. Ten dzisiaj jedynka. Nie ma chyba kursów skróconych z tego wynika.
Chyba nie ma.